No chyba borusek. Borusek. Jeszcze fajny. No tutaj. No widzę chyba sosnowego boruska, a to też był, ale kapciurek. Ale tu jakby taki fajniejszy jeszcze. Jeszcze fajny borusek. No widzę tu prawdziweczka jednego, ale coś je poprzewracało. No zaraz wam coś pokażę. Nie, ten tak rośnie. Ale głęboko. Głęboko poszedł. O, tu jest drugi skarb. Pożarty strasznie. Ale widzę, że tu też są dwa. Takie jakby powywracane. Ten częściowo nawet ugryziony. Ale jeszcze będzie do wybrania z niego. Tu jest następna perełka. Tu stoi również prawusek. Piachu. O, jeszcze piękny. Tu jakaś liczność stoi.
No piękny jeszcze. Jeszcze. Piękny. To jest ten plusik, że wszystkie są zdrowiuteńkie. No, tu widzę takie pobuchtowane. No, dzikusy, kurcze, przewróciły prawdziweczki, ale jak nie zjedzone, to znaczy, że zdrowe. Już staruszki, ale muszą być zdrowe. Następna perełka. Śliczniutka. Takie trochę w piachu. O, gdzieś głęboko siedzi. A, jaki. A tego, ale jaki piękny jeszcze. A. Zdrowiuteńki. Wszystkie zdrowe. Tu następna perełka jest. Tu jaki prawusek stoi. Jeszcze twardawy. Tu prawdziweczek. No jest borusek. Jest borusek. No jeszcze możliwy. Widzę skarba, widzę skarba. <laughs> No. Dzisiaj tak chcę trochę po sośninach pochodzić. No, te prawdziweczki są o wiele piękniejsze na sośnie. Takie niepoogryzane. Śliczniutki. No, chyba widzę jakiegoś skarba. Chyba widzę skarba pięknego.
O, śliczny. Śliczność. Jest chyba następna perełka. Jeszcze, jeszcze. Tam też chyba a to? O, ten prawdziweczek był. O, to już skapciały. Ale tamten może będzie się nadawał. Mam następną śliczność. Widzę następnego boruska. O, tu jakaś perełka stoi. A tam podgrzybek. Na sośninie to pięknie je widać z daleka. I ślicznie wyglądają, nieuszkodzone. Piękne. Naprawdę śliczne skarby. Wyszedłem na drogę, żeby tam na drugie miejsce takie prawdziwkowe dojść. Ale spójrzcie, ile tu rydzów jest po drodze. Tu zacząłem ciąć, nie chciałem nawet filmować. Ale widzę, że tu jest ich sporo. Bo tu jest następny, tam jest następny. To takie świeżutkie, ładne. Tu następne. I tak brzegiem widzę, że kurczę tych rydzów tu trochę stoi. Jakie śliczne. Spójrzcie. I te wcześniejsze, co trafiłem, to wszyściutko zdrowe. Ani jeden nie odpadł.
A to jest 2, 4, 5. 5 i tam 5. To 10. <laughs> Na takim kawalątku. No, w zasadzie to już koszyk się dopełnia, ale po drodze, bo idę do samochodu. Jeszcze kilka takich podgrzybków wziąłem, ale miejscami, jakby chciał zbierać podgrzybki, to ich tu stoi mnogo. Ja ich nie zbieram, bo to ja wolę za prawdziwkami pochodzić. To jeszcze takie ładne te podgrzybki, ale spójrzcie. Tu jest następny. Ciekawe, jaki ten będzie. Też ładny. Tu jest następny. Tu są następne. Takich podgrzybasków jeszcze są w miarę fajne. Dopełnię najwyżej, bo to i tak grzybki oddajemy. Dzisiaj sąsiadce. Wczoraj żeśmy oddali koleżance. Także tych grzybków też będą mieli sporo. No i gdzie się nie spojrzy, to te podgrzybaski stoją. Kurczę, miejscami to naprawdę ich jest sporo. Gdyby chciał podgrzybki od początku brać, no to ja bym był niecałą godzinę w lesie, a ja lubię łazić, to dlatego tylko za prawdziweczkami łażę. O, tu następny. Wolę dłużej pochodzić, ale to już same prawuski mnie interesują. No przy okazji te wezmę, bo to i tak nie dla nas. Oddajemy tu znowu. Tych grzybów już trochę mamy. Nasuszonych, nazaprawianych, porozdawanych ile. No tu by się trzeba było rozejrzeć trochę. To tu może się nawet do kosza nie zmieści to. O ile tu jeszcze wejdzie. No tu kilka jeszcze wejdzie na ten czubek. No i tu jeszcze troszkę też weźmiemy dla nich.
Ale jeszcze tu się rozejrzę. No taka gromada tu ile? 2, 4, 6, 8, 10, 10. A tam już zebrałem tu kawałek wcześniej. Też chyba 4 czy 5. No to tak w jednym miejscu, kurczę. Tyle tych podgrzybków. Ale jak chodzę za prawdziwkami, to miejscami jeszcze tych podgrzybków jest sporo. Podgrzybków, miodówek. Te niemki też, o. Tu młody stoi. O, ten młody to jakiś potrącony. A, potrącony. No i też uciekam, bo kurczę, deszcz co chwilę popaduje. To popada, przestanie, popada, przestanie. No, miodóweczka. Także teraz bez płaszcza przeciwdeszczowego to nawet nie ma sensu do lasu wychodzić, bo codziennie popaduje. Lasek taki na skraju świerczyny, ale jeszcze w sośnie. Ja za prawdziwkami nawet w takie świerczyny nie wchodzę, bo tam jest za ciemno, a prawuski tylko na takich bardziej naświetlonych miejscach. Myślałem, że jest, ale to nie. A jeszcze kureczki jakie ładne. Te prawdziwki lubiały stać.